Idea jest prosta. Akurat jesteśmy alternatywą dla standardowego procesu edukacji. Wydobywamy kreatywność z uczestników, pokazujemy, jak tworzyć projekty, jak robić skalowalne biznesy i później wprowadzać je w życie.
Na warsztatach Google Design Thinking studenci uczą się, jak rozwiązywać problemy i dzięki temu też szukają rozwiązań bezpośrednio dla użytkownika i będą mogli znaleźć rozwiązania, które pomogą w przyszłości.
Celem projektu jest zbudowanie i wystrzelenie na orbitę trzech nanosatelitów, na pokładach których będą prowadzone aktywnie prace badawcze. A dzięki temu studenci będą mogli uzyskać nowe kompetencje pozwalające im wystartować do szeregu możliwości tworzenia nowej, innowacyjnej gospodarki.
Wednesday Innovation Night to cykl comiesięcznych spotkań organizowanych przez Podkarpackie Centrum Innowacji dla otwartych i ciekawych ludzi oraz miłośników biznesu, nauki i startupów gromadzących się, aby dobrze się bawić, budować relacje, angażować się w rozwijanie społeczności oraz inspirowanie i uczenie się od siebie nawzajem.
Jesteśmy na hackathonie Better World 2019, gdzie skupiamy się nad żywnością, nad sprawami środowiska i problemami społecznymi. Odbiorcami głównie mogą być instytucje, przedsiębiorstwa, firmy, nie tylko z branży IT, które będą chciały zaimplementować takie rozwiązania u siebie.